Szanowni Państwo, w związku z pismem y, y, Ekoregionu Bełchatów y, odnośnie, y, odnośnie dofinansowania, y, a, a oficjalnie podniesienia kapitału zakładowego y, przez gminę Kleszczów o kwotę trzydziestu milionów złotych. Y, chciałbym tutaj parę zdań powiedzieć, dlatego że no jak wcześniej mówiłem, nie wiem jakim dziwnym trafem, ale zaprzestano pokazywania w internecie obrad z komisji. To było na komisjach, ale dlatego pozwoliłem sobie to zgłębić temat i przedstawię Państwu bardzo króciutko, ile nas co kosztowało. Wywóz, wywóz śmieci u nas, proszę Pana,
Ale panie radny, panie radny, tutaj tu w tym punkcie to nie ma tego, dopiero tu sprawy różne.
sprawy różne, ja Pana pytałem i jest w sprawach różnych.
Tak, ale ja chciałem, żeby ta dyskusja, tutaj też mam ten wniosek przed sobą i przenieść to na Komisję Spraw Budżetu, żeby to zastanowić się, czy...
Proszę Pana, pięćset, ale, a co ja, nie, ja jako radny nie mogę powiedzieć paru zdań, tak?
No pan możesz, ale możemy na, na spokojnie, ale na spokojnie, myślę, że byśmy tym wnioskiem się zajęli na spraw...
No to dlaczego mi pan to dlaczego mi pan przerywa? Ale ja mówię, ale proszę pana, ale ja mówię całkiem spokojnie. Rada, e, gmina Kleszczów zapłaciła w tamtym roku pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dwanaście złotych za wywóz śmieci ekoregionowy. pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dwanaście złotych. Za jeden miesiąc wyszło czterdzieści sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Zadeklarowanych jest cztery tysiące siedemset odbiorców, bo reszta mieszkają w blokach, także nie wszyscy pięć tysięcy, tylko cztery tysiące siedemset, ale praktycznie jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo ci z bloku są na innych zasadach, a są tacy również, którzy nie segregują, więc tu się nie znaleźli. Szanowni Państwo, trzydzieści milionów, o które prosi Ekoregion, jakbyśmy podzielili przez pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy, to wiecie, na ile sobie możemy zapłacić wywóz śmieci? Na pięćdziesiąt cztery lata. Więc po co dawać trzydzieści milionów ekoregionowi, jak my za, na pięćdziesiąt cztery lata możemy sobie za te pieniądze kupić wywóz śmieci. Druga sprawa, szanowni Państwo, proszę posłuchać. Gdybyśmy te pieniądze, te trzydzieści milionów zainwestowali w to, co gmina dopłaca do mieszkańca, czyli trzy złote, bo, bo my trzy złote płacimy, plus te trzy złote, to jakby te trzy złote nam gmina sfinansowała, to byśmy mieli tej dopłaty na sto siedemdziesiąt siedem lat. Szanowni Państwo, a gdybyśmy posłuchali oferty tutaj jednego z radnych, radnego z Łuszczanowic, pana Michałka, który powiedział, że zwiększyć do czterdziestu pięciu milionów, to wtedy by nam starczyło na osiemdziesiąt jeden lat wszystko zapłacić A te dopłaty, które my płacimy, jakby nam gmina sfinansowała, to by nam starczyło na dwieście sześćdziesiąt dziewięć lat.
Proszę nie kłamać, panie radny.
Więc po co my mamy kupować? To jest firma typowo, to jest firma, ja sprawdzałem, byłem nawet w Bełchatowie u prawników i sprawdzałem, to jest firma, nie jest to firma komunalna, bo nie ma właściciela, jednego właściciela, który miał, miałby bezwzględną większość. Więc spółka jest w dalszym ciągu na prawach handlowych, jest to spółka z o o. Więc my nie możemy dokładać. Więc szanowni Państwo, po co inwestować w taką firmę? Nie ma pewności, że ta firma wygra u nas i nie tylko u nas, w tych sześćdziesięciu gminach przetarg na wywózkę śmieci. I co wtedy z naszymi pieniędzmi?
Ale jak będziemy mieli większość, to my nie będziemy musieli robić przetargu.
Tylko u nas, proszę pana, ale gdzie indziej musi być.
Jak damy...
A, a gmina, a gmina Kleszczów, zaraz panu na wszystko odpowiem. A gmina Kleszczów to stanowi zero, pięć przecinek zero pięć zero siedem ogólnego procentu, bo tak, takie miasto jak Bełchatów, powiat Bełchatów, Pabianice, Wieruszów, to są, to są, o, oni tam stanowią o wielkości naszego, nie naszego, tylko obrotu tego regionu. Więc my na, przez pięć procent to proszę pana nie uratujemy tej firmy. Więc nie ma żadnych, żadnych usprawiedliwień. Teraz co? Na zebraniu padło pytanie, na dwóch zebraniach, do pana wójta. To wójt co mówi? To nie jest dofinansowanie, to jest pożyczka. W Łękińsku tak było, mam to nagrane. Jaka pożyczka? Proszę, jaka pożyczka? Dofinansowanie o trzydzieści milionów złotych.
Może się pomylę.
Szanowni Państwo, dwa razy się pomylił. Szanowni Państwo, w tamtej kadencji tamta grupa ludzi wystąpiła o sześć milionów ludzi. Myśmy nie dali nawet złotówki. A wiecie dlaczego? Między innymi, bo sprawdzaliśmy. Bo Pabianice osiemdziesiąt tysięcy ludzi, Bełchatów sześćdziesiąt tysięcy, Wieruszów osiemnaście tysięcy, takie największe, Skierniewice czterdzieści pięć tysięcy. Nie dały ani złotówki. A my, pięciotysięczna gmina, mamy utrzymywać tych ludzi tam. Dlatego ja wnoszę, dlatego ja wnoszę,
Ale ta spół...
Ja wnoszę, żeby nie aplikować.
żeby ten temat, panie przewodniczący, niech pan sobie to dokładnie przeliczy i żeby tego tematu w ogóle nie podejmować.
Ja myślę, że na komisji budżetowej go rozstrzygniemy.
Bo to jest wyprowadzanie pieniędzy z gminy, to jest wyprowadzanie pieniędzy z gminy Kleszczów. Nic więcej, tylko wyprowadzane pieniędzy zapowiedziane już przed wyborami.
Dobra, to już się, ale to już pan mówi.
Dziękuję uprzejmie.